Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale, w ostatnim odcinku rankingowym, w sensie tych placementów, wiecie, o co chodzi. I dzisiaj zagramy sobie z Singedem, moim dawnym mainem, pod jeden nowy item. Nie pamiętam oczywiście, jak on się nazywał, ale chodzi o ten item. Ponoć jest sztos OP, sprawdzimy, zobaczymy, gramy na Nasusa. Więc czy będzie na początku ciężko? Nie powiedziałbym. Raczej brat, jeśli będzie mnie, że tak powiem, lekceważył, to zginie. Po prostu zginie. Raczej będę też starał się, że tak powiem, proksować. W ten sposób on będzie miał utrudnione farmienie pod wieżą, prawda? No dobra. Tylko nie dać się, nie wywołać, jakby, wiecie, pod towerem, żeby nie dostać. Okej. Ciekawy. On dostanie. On tak podchodzi, jakby chciał. Jakby nie wiem właśnie, co chciał. Co on by tutaj chciał? Kolego, ale ty chyba tak nie możesz, nie? Czy możesz? No nie wiem. Wezmę sobie drugie Q jeszcze. Widzę, że tu jest. Palę sobie potkę, zrobię tak. No to jego W będzie dosyć irytujące, nie powiem. No, chyba jednego creepa zgubiłem. Widzę Sylasa na dole. I w sumie nie wiem, czy zdążę. Kurwa mać, nie zdążyłem, trudno. Więc chyba tutaj zrobimy executa, bo tu może przyjść Nunu zaraz. Więc po prostu się zabijemy. Nie ma co, wiecie. Ja i tak jestem do przodu. Od razu zraszujemy sobie pierwsze buty. Żeby nie było. Weźmiemy też sobie tą flaszeczkę. Pierwsze buty pójdziemy w te. I wracamy na linię. Potem pójdziemy sobie standardowo w Rylaj. Pójdziemy w ten nowy item. Pójdziemy potem sobie w tego. Potem w maskę, a dalej to się zobaczy, prawda? No. Wolałem tam po prostu nie ryzykować, jakby wiecie, widzę teraz Nunu na dole, może w sumie nie musiałem się zabijać. Koleżka ma 33 staki. Prawda?
Dobra. Dostał troszeczkę. Nawet bardzo dostał, bym powiedział. Koleżka też w ogóle nie ma many. Ja nie wiem, czy ja bym go tutaj nie dojechał w sumie. Nie wiem, czy ja na takim kolejnym rajdzie go po prostu nie dojadę. Może... A może nie muszę. Powiedziałbym, że było blisko. Więc 1 za 1. Idę po całe buty. W sumie. On dużo traci, no mi to tam wiecie. Ło, jestem martwy, nie spodziewałem się tutaj Nunu, że mi przyjdzie. Bywa i tak. Więc idziemy, tak jak mówię, pierwszego relaja, buty mamy, więc szybki powrót na bazę. Też zaraz będę miał szósty, on pewnie się cofnął. I tak będziemy chcieli w sumie. Będziemy chcieli robić presję, będziemy chcieli sobie właśnie gdzieś tam z tyłu farmić. To jest chyba najlepsze, co mogę zrobić grając z Singedem. Nie ma co się bić. Ten gościu i tak potem będzie potworem, nie? Więc wiesz. Od razu tutaj sobie wlatujemy. Bo robimy sobie o takie zawijaski. Czemu nie? Na razie nie wiem, gdzie jest Nunu. Więc jakby jest ok. Mówię, to jego W już tak na mnie nie działa, jak powinno wcześniej. Wszystko właśnie dzięki ten. Ja sobie postawię tu wizję. On od razu używa w ogóle wszystkiego. Jakby on jakby myślał, że co? Że... No i dobra. Czy ja... Gościu w ogóle zultował na mnie, nie? To jest dość ciekawe. Gościu w ogóle na mnie zultował. To jest dość ciekawe. To jest bardzo ciekawe.
No dobra. Czy to było złe? Sporo farmy stracił. Ja się mogę cofnąć po książkę. I w sumie ja niewiele straciłem. Tak szczerze. Gościu jest w ogóle nacięty, ale jak on będzie tak za mną gonił, to jest w porządku. Ja muszę pamiętać tylko jeszcze, że jak będę przechodził, to żeby uderzyć towera. Ale puszuje się chyba we mnie. Albo w niego, więc w sumie dobrze, że w niego. Ja to postaram się dopuszować bardzo szybciutko. Bardzo, bardzo szybciutko. Pyk, dziękuję. Oj, oj, oj. Ale skopałem sprawę. Dałem ciała po całości, nie? Ale w porządeczku, on może mi tutaj chase'ować, nie ma problemu, ja się z nim pobawię. On sporo tu traci. I jakby... Bro. On tu bardzo dużo straci. On tam... No. On stracił dużo. Na pewno. Cyk, ale... <laughs> Głupi recall. Ale wracamy. Wracamy, wracamy. Więc... Ja straciłem... Tak, podejrzewam, że straciłem kanona, ale okej. Nie jest źle. 1800. No dobrze. Jestem z powrotem na linii. Jestem z powrotem na linii, jakby wiesz. To jest wszystko. Ja nie wiem, czy on to w ogóle wygrywa. No znowu wlazł w... Aha, dobra, ja se zghostuję. Nie ma sensu, żebym tracił ulta. Prawda? Gościu stracił tylko czas. Ja się z nim jeszcze dalej pobawię. No, znowu mnie... No dobra, przyfandzolił mi. Jakby spoko.
Jakby bardzo spoczko. Kurwa mać, nie zdążyłem. Chciałem go przerzucić. Skopałem sprawę. Niestety. Nic z tym nie zrobię. Mam tyle do pogadania, co nic. Jedyne to, że mu się wave dopuszował i <laughs> skraszował mu się, więc jest ok. Tyle. Ja wracam. Czy to tak złe? Czy ja wiem? Mam 8 level. Więcej farmy mam. Co prawda on mnie zabił raz. No ale to niestety wliczone. Czy my nie możemy go tutaj ogarnąć? On już ma cały item. Nie, nie ma całego itema. Ja nie chcę w tym siedzieć. Jakby... Oj, to już troszeczkę boli, nie? To już troszeczkę boli, więc... Czy ja zdążę? Tak, zdążyłem. Jest to w porządku. Naprawdę jest to w porządeczku. No chodź tu, kurwa, głupi kanonie. Kurwa mać, nie zdążyłem zultować, ja pierdolę. Irytujące trochę. No jak mówię, to będzie irytujące, ale on z kolei traci dużą część farmy. No. Jak nie bardzo dużą część, nie? I też staki, więc... Wiesz. 1300. Wracamy. Taki setup, także dzisiaj się troszeczkę naumieramy. <laughs> Naumieramy się troszeczkę. Nie zdążyłem ulta odpalić, ani flesza zrobić. On zdecydowanie maksuje to W. Nic na to ja nie poradzę. <clears throat> No ja znowu użył W. Przeczekamy to, prawda? Jakby... Czy ja jestem w stanie go tutaj zabić? Tak się zastanawiam.
Czy ja jestem w stanie go tutaj zabić? Czy on mnie jest tutaj w stanie... O, ja muszę uciekać. Ja pierdolę, ile on tu już bije. To jest po prostu nie do pomyślenia. Ile ten wariat bije. Serio. Może mi Nunu wjechać. No, tu mi może Nunu wjechać i... Ja się muszę znowu cofnąć. To jest troszkę niepokojące, ale jak będę miał z kolei Rylaj, to powinienem być ja w stanie, jakby wiecie, to się wyrówna, tak? Dobra, lecimy. Czy ja mam ghostować na topa? Czy ja mam ghostować na topa? Chyba nie muszę. Waga farmy jest. W ogóle nie wiem, czemu jestem w level do tyłu. Więc no, w miarę to sprawnie idzie. Powinienem móc uderzyć jeszcze towera. Powinienem móc. No. Jakby w porządku. Serio. Jakby w porządku. On niewiele jest tu w stanie zrobić. No nie wiem, czy ty tam z nim w ogóle wygrywasz. Wydaje mi się, że ty, kolego, umierasz, ale ja w tym czasie wykorzystam. Wezmę sobie towera i się cofnę i to bardzo szybciuteńko. Mam cały item. Tu w ogóle są prawie wszyscy. Miska tu jest w ogóle, swoją drogą. To jest dość ciekawe. Dobra, i idziemy ten drugi item, o którym mówiłem. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on tutaj jest? Cyk i lecimy. Z jaką się będzie sprawował? Nie mam pojęcia. Ja lecę. Miska jest w ogóle 0,8. Przyszła chyba potrolować. Ja idę. Generalnie jakby mamy prowadzenie z tego, co widzę na tym naszym tym turne. Powinniśmy byli w stanie móc... No.
Ty jesteś, kolego, martwy. O Jezus Maria, pierdolona Śnieżka i jebany Nunu. Ja jestem martwy. Zresztą mógłby ten Kazik coś zrobić, naprawdę. Mógłby coś ten Kazik zrobić. Mam 0,5, 130 farby. Ten Kazik ma 1,2. Ale that's fine, jest ok, nie ma co się szczypać. 4-0, no, najadł się, powiedzmy teraz będziemy na równi. Nawet będzie miał przewagę, no niestety. Nic na to nie zrobię. 700. On w ogóle... Ja nie wiem, czy ja tu po prostu nie ten, nie... Wiesz, właśnie nie zultuję sobie od razu, żeby móc pościągać sobie, <clears throat> pofarbić jakby... Wiesz, o co chodzi? Oni mogą przyjść do mnie w piątkę. Ja dobrze rozumiem. Kurwa, ja nie wierzę, że ten gościu tu przyszedł. Ja nie wierzę, że ten gościu tu przyszedł, nie? Czy ja przeżyję? Nuno na pewno jest martwy. To wiem, nigdy nie chase'uj Singeda. Ja jeszcze... Jak będę w stanie... Dobra, ja mogę tu umrzeć. Jakby nie ma problemu. <laughs> Jakby wiecie, nie jest źle. Mamy teleporta, więc możemy sobie steleportować w każdym momencie. Brakuje mi też niewiele. 750 golda. Pod swoją wieżę steleportuję. Zajmuję Nasusa, moja drużyna robi, więc ten plan działa. Dzisiaj nudny będzie gameplay, przyznam. Trochę się naumieram, ale słuchaj, nie ma znaczenia. Biorę to, pcham od razu i spierdzielam. Nawet się z nim nie będę bił czy coś. Tylko po prostu uciekam. Ile wlezie. Ty możesz sobie zultować, ja se też przyspiduję, więc na razie. Ty, a może...
A może udałoby mi się go w sumie chase'ować. Kolego. No. No bo jakby nie patrzeć, to moja trutka coś robi. Nawet sporo. Prawda? Ja tu się mogę z nim pobawić. Ja tu mogę się z nim pobawić. Mi to tam nie wadzi. On jest na totalnym lowku. Serio. Jakby wiecie. Koledze się zmarło. Jest to nudny gameplay, ja się przyznam wam, że jest to nudny gameplay. Ale nie mam mana tyle, nie, żeby ją zabić. Ale słuchajcie, wieża jest pusznięta, ja mam 175 farmy. Ta miska powinna tu nie żyć, ja mam drugi item. Teraz będę budował trzeci. Więc jeśli coś jest głupie, a działa, to znaczy, że nie jest głupie. Jak akurat tak to było. Wiesz, ja może 1.6, ale zobacz na to. Ja buduję trzeci item, a gość nawet drugiego nie skończył. To jest inteligencja, kurwa. <laughs> To jest po prostu taktyka, no. Chujowa, w sensie, no bo to Singed. Ale wiecie. Ja szczerze powinienem teraz pójść, tak mi się wydaje, na dół. Więc pokręcę się tu jeszcze na topie na górze. Wiesz czego? Ona powinna umrzeć. Właśnie. Teraz idziemy sobie tutaj. Czy idziemy tutaj? No biegniemy sobie na dół, no oni niech się bawią. Ja idę na dół, wezmę wieżę. Widzę, że Nunu leci tam. Ale Nunu no to może mnie w tyk pocałować. Szczerze. Nic mi nie mogą zrobić. Robię presję, robię takie dymy, że zostawisz Singeda, tak Sion, to ci spuszuje wszystko, co poleci. Przyjdziesz, to reszta drużyny zrobi i o w tym właśnie chodzi, prawda? Patrzę, czy ktoś tu idzie. Nikt tu nie idzie. Zabieram całą farmę. Nasus. Dopiero złożył buty. Także wiesz.
Ja się tak najadłem teraz, na żarty jestem strasznie. Mam prawie cały item. I dalej zabieramy co możemy. No, dostałem towerka, to nic nie szkodzi. Zobacz tylko na to, ile tu jest dobroci, nie? I kolejna wieża, pyk. I bierzemy, co w łapki padnie, popadnie. Nasus biedny zaraz umrze. Jak nie już. Ja całego towera kończę. Drużynka wygrywa, jest stomp totalny. Taktyka działa. I tyle, także słuchajcie. Zostaw komentarz, zostaw followa. Jak masz jakiś pomysł na grę, napisz mi w komentarzu. Przypnę ci serduszko. A my widzimy się, kochani, w kolejnym materiale po prostu. Taka jest prawda. Nie ma to co tego rozdmuchiwać. I tyle. Zobaczymy, gdzie nas umieści po tej giereczce.